Po ciężko przespanej nocy ponad Polskę dotarł jakiś huragan Ciara, czy Ciary, nie wiem, tam dokładnej nazwy nie znam. Przez północy tak wiatr dudnił i deszcz napieprzał w szyby, że budziłem się co parę minut i jestem jakiś taki niewyspany. A teraz muszę lecieć do pracy na parę godzin, a wieczorem, w sumie po południu, ruszamy na Wrocław. Tak jak powiedziałem we wcześniejszym odcinku, gala stand-upu Bang 2. Zapraszam na nowy odcinek. Co za szalony dzień dzisiaj w pracy. Niecała godzina do wyjazdu, a ja dalej jeszcze w pracy. Czas stąd zawijać. Ahoj przygodo. Pogoda niestety nie jest sprzyjająca na podróże, ale pogody się nie wybiera, jak to się mówi. Jedzie się, jakie są warunki. Jedzie nas sześcioro do Wrocławia. Mieliśmy jechać pociągiem. Liczyliśmy na to, że będzie połączenie kolejowe. No jest z Lubina do Wrocławia, ale niestety nie mielibyśmy jak stamtąd wrócić. Ostatni pociąg jest po 21, czy nawet przed 22, ale to dla nas za wcześnie. Jednego połączenia kolejowego brakuje, tak więc musimy jechać na dwa auta. Pewnie bardzo słabo mnie widać, bo oświetlenie jest już słabe. Jest chwila przed 12, wróciliśmy właśnie z Wrocławia. Bang 2 na duży plus. Poczekajcie, doświetlę się. Bang 2 na duży plus. Lotek, klasa. Pacześ, klasa. Ale Kacper to już chyba nie moje klimaty. Żarty mało śmieszne. Cały występ też bardzo słaby. Ogólnie poczekajcie, aż się pojawi na YouTubie, albo sprawdzajcie inne miasta, gdzie jeszcze znajdziecie bilety i ocencie sami. Mnie trochę zażenował, a to tylko moja opinia, chociaż moich współtowarzyszy także najmniej rozbawił Kacper, ale myślę, że było warto. Zawsze to coś nowego, trochę nowe kawały, trochę nowe skecze, trochę nowe anegdoty. Sprawdzajcie sami.
i wydajcie swój wyrok. Mi się ogólnie bardzo, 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 bardzo podobało. Oceniam ogólnie całość. Bang 2 polecam. Trochę zimno i trochę ciemno, więc dogram coś rano.
Powiedział, że on obiecał nie chce go tak wsadzić to i ogólnie mniejsza co.
Odcinek, który właśnie oglądacie, właśnie go kończę montować. Dogrywam tylko końcóweczkę, czyli swoje przemyślenia już po przespanej nocy odnośnie stand-upu. Tak więc posłuchajcie, co mam do powiedzenia. Na gorąco powiedziałem, że występ Kacpra Rucińskiego był najgorszy podczas gali stand-upu Bang 2 i dziś po przespanej nocy mogę podtrzymać to zdanie. Występ ten najmniej mi się podobał. Lotek i Pacześ, jak powiedziałem wcześniej, klasa. Bardzo fajnie przygotowani, bardzo fajne. A Kacper, no niestety nie siadł mi. Byłem na nim bodajże w listopadzie albo w grudniu w Lubinie, jak był z nowym programem. I powiem Wam, że ten program, który grał w Lubinie, niewiele różnił się od tego, który pokazał na Bangu 2, czyli żarty praktycznie te same. Nic śmiesznego jak dla mnie. No trudno, nie każdemu można podpasować w jego gusty, ale mimo wszystko polecam Wam, żebyście sami ocenili Bang 2. Czy to na YouTubie, czy idąc na występ na żywo, jeżeli tylko znajdziecie bilety, to jest cholernie trudne, ale da radę to znaleźć. Jest taka strona alebilet.pl chyba i tam ludzie, którzy nie mogą iść na galę, wyprzedają swoje bilety i wcale nie są jakieś straszne ceny. Tak więc polujcie na swoje bilety i sami ocencie, jeżeli interesujecie się stand-upem. Na gali były również dwa supporty. Jeden chłopak, nie pamiętam skąd był, ale jeden był z Koszalina i naprawdę rozbawiłeś mnie do łez. Powiem Ci, że Twój występ był lepszy niż Kaspra. Takie życie. Wróżę Ci dobrą karierę, jeżeli będziesz tak dalej się rozwijał. Ja polecam. Naprawdę bardzo dobrze się bawiłem i nie żałuję czasu, który zajął mi na dojazd i na występ właśnie we Wrocławiu. Największym minusem, jeżeli chodzi o tą galę, to niestety dojazd do Wrocławia. Po tym mieście jeździ się okropnie. Ja nie wiem, jak mieszkańcy Wrocławia na co dzień poruszają się po tym mieście, ale gdy się tam przyjeżdża w godzinach popołudniowych, to po prostu miasto stoi. Jest tyle korków, że ja Wam naprawdę współczuję. Doceniam swój Lubin, który nie jest w ogóle zakorkowany. A i bym zapomniał, piwo 0,4 litra, 3% tyskie lane z kija za 12 zł sztuka. Ktoś chyba upadł na głowę.
Huragan dalej szaleje, może słyszycie to na mikrofonie. Tak więc pora kończyć ten odcinek i znaleźć sobie jakiś schron, jakby coś się stało. A tak serio to widzimy się pewnie w niedzielę albo w poniedziałek, bo w niedzielę mecz Zagłębia z Wisłą. Na pewno powstanie jakieś wideo. Tak więc do zobaczenia i dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.